Szanowany insider nie pozostawia złudzeń, że G T A sześć zobaczymy najszybciej pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tom Henderson uważa, że do premiery G T A sześć pozostało jeszcze kilka lat i nie liczy na szybką premierę. W ostatnim odcinku poruszaliśmy kwestię tego, jak Take-Two oraz Rockstar się kłócą między sobą, że kłócą, to jest źle powiedziane słowo mi się wydaje, ale jedni chcą, aby gry nowe powstawały, aby było więcej kasy, a drudzy chcą fajnej gry z dobrą fabułą, ponieważ jedno się z drugim kłóci i może przez to nie mamy G T A sześć, ponieważ jak wiemy G T A Online ciągle sobie świetnie radzi, zarabia grube pieniądze, ale to mówię w każdym odcinku, także chyba nie powinno to być dla was żadnym złudzeniem. Internauci również twierdzą, że G T A sześć ma być ostatnią serią, e, Grand Theft Auto serii Rockstar Games i twierdzą oni, że amerykańska firma prawdopodobnie będzie się skupiała na rozwijaniu gier sieciowych, z których można zarobić zdecydowanie więcej pieniędzy od tworzenia gier dla pojedynczego gracza. Inną sprawą mogliby zrobić tak, że mogliby prowadzić G T A sześć, G T A siedem, G T A osiem, G T A dziesięć, tam G T A X tak długo, w sensie tak długo. Niech zrobią G T A Online, które będzie ciągle rozwijane, niech będzie w ogóle osobnym launcherem, tak jak mamy w przypadku, nie wiem, Call of Duty Warzone, które dostępne jest na Call of Duty Modern Warfare i na Call of Duty Black Ops. O ile się nie mylę oczywiście, bo nie grałem. Zagrałem w Warzone, ale nie na Modern Warfare oczywiście. Jak się pomyliłem, to mnie poprawcie. A po prostu nie gry fabularne dalej powstają. Ja rozumiem, że się słabo opłaca, ale patrzcie, mamy G T A sześć, G T A siedem, które się sprzedają powiedzmy dobrze, każdy z nich sobie pogra fabułę, a i tak będą czerpa-, czerpali zyski z G T A Online, które będzie się rozwijało non-stop. Chociaż nie wiem, na co jeszcze można z G T A Online wyciągnąć. Na naszym Discordzie się śmiali dzisiaj chłopaki, że latające czołgi za niedługo będą. To jest możliwe, ale nie o tym w odcinku. Jak mówi Tom Henderson, niestety na szóstą część przyjdzie nam jeszcze sporo poczekać. I dlaczego wszyscy tak mu ufają? No swego czasu Tom Henderson zdradził sporo szczegółów na temat Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa, nie pozostawiając suchej nitki na osobach, które uważały, że G T A sześć zadebiutuje w nadchodzących miesiącach. No, miał troszeczkę racji, że chodzi o tego Battlefielda nowego. Insider jest pewny, że zapowiedzi kolejnej gangsterskiej gry od Rockstara musi minąć dwa lata do jej wydania, czyli mamy zwiastun, dwa lata, mamy grę. Dlaczego tak twierdzi? I w sumie ma troszeczkę racji, że właśnie w taki sposób działa wydawnictwo Rockstara. Dla przykładu, od G T A pięć minęło mniej niż dwa lata oraz Red Dead Redemption dwa, które minęło chyba dwa lata, troszeczkę więcej. Dlatego ma po części rację, a nawet jedni mówią, że będzie trwało to dłużej niż dwa lata. Chociaż ja bym się nie cieszył z tego powodu. Jeżeli faktycznie szósta część G T A zadebiutowałaby jakimś cudem pod koniec tego roku kalendarzowego, czyli dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to możemy się spodziewać, że zostanie wydana dopiero pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jest to jednak optymistyczny scenariusz, ponieważ Henderson uważa, iż produkcja G T A sześć zajmie jeszcze kilka lat. I wróćmy teraz do finansów, jakie zarabia G T A. G T A potrafi zarobić dwieście pięćdziesiąt tysięcy w ciągu kwartału.
Jedne nowe gry, które są, powiedzmy teraz mają premierę, dla nich to jest świetny wynik, to jest świetny wynik sprzedaży. A ta gra miała, ma za niedługo osiem lat i zarabia więcej, a nawet tyle samo, co niejedna współczesna gra triple A. Co za tym idzie, jeżeli coś zarabia tak świetnie, to po co to psuć? Teraz macie wykres, który dał właśnie Tom Henderson na swojego Twittera, zresztą tweeta też mieliście pewnie wcześniej pokazanego, że z rokiem na rok gra zarabia coraz więcej i potem to się tak ustatkowało. Wiadomo, w jednych miesiącach lepiej, drugich gorzej zarabiała, ale teraz mamy pandemię, trafiła na Epica za darmo, na Game Passa i z, i z kwartału na kwartał ma się coraz lepiej. Wiadomo, jak była na Epicu za darmo, był największy przyrost, ponieważ gra była za darmo, każdy chciał coś dodać sobie, wiecie, tam dodać, jak nie cheatując oczywiście, kupić sobie te karty Sharks, no i te, ta gra wygeneruje najwięcej kasy. Bo tak naprawdę G T A mi się wydaje zarabia już tylko i wyłącznie z mikrotransakcji, bo średnio co chwilę się widuje, jak na przykład na Epiku czy na Steamie gra jest za sześćdziesiąt trzy złote, czy tam po prostu ileś tam dolarów, bo wiadomo, mam Steama po polsku, także wszystko jest w złotówkach. Także co, no szóstej części, kto wie kiedy ją zobaczymy. Jak mówię, no dwa lata to jest, mi się wydaje, pewny termin, że dopiero zobaczymy za dwa lata. Czy jak zobaczymy ją powiedzmy w wakacje, święta teraz, to zobaczymy dopiero za dwa lata ją. Nie wiem, co wy o tym sądzicie? Piszcie w komentarzu. Sekcja oczywiście jest dla was, cała komentarzy. Ja się z wami żegnam, takie szybkie info. Jakby ja bym chciał zobaczyć za dwa lata G T A sześć. No nie wiem jak wy, ale ja tak. Także co, nie przeciągając, dzięki za uwagę. Mówił do was Siejson. Na razie, cześć, do następnego.